Australijski złoty kangur uznawany jest za najbardziej popularną australijską złotą monetę bulionową. Jej masa to jedna uncja, a próba dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Pochodzi z Australii, wybijana jest przez The Perth Mint. Ponad trzydziestoletnia historia monety rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, kiedy pierwszy raz została wyemitowana z ramienia Gold Corporation. Wówczas figurowała pod nazwą Australian Nugget ze względu na wizerunek złotego samorodka na rewersie monety. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wizerunek ten został zastąpiony jednym z najbardziej znanych symboli Australii, czyli kangurem, od którego współcześnie nosi nazwę. Australijski kangur został wykonany w najwyższej próbie złota, to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. dwudziestoczterokaratowe złoto czyni monetę świetną lokatą kapitału. Jej średnica to trzydzieści dwa przecinek jeden milimetra, a grubość dwa przecinek sześćdziesiąt pięć milimetra. Moneta posiada wartość nominalną stu dolarów australijskich i stanowi legalny środek płatniczy w Australii. Australijski kangur uchodzi za jedną z najpiękniejszych monet bulionowych, zyskując każdego roku nowy wizerunek, tym samym wzbudzając zainteresowanie wśród kolekcjonerów. Przednia część monety przedstawia wizerunek królowej Elżbiety. Wynika to z faktu, że Australia przynależy do brytyjskiej wspólnoty narodów, na czele której stoi brytyjska monarchini. Ponadto na awersie monety widnieje przydomek królowej, kraj pochodzenia oraz wartość nominalna, w tym przypadku sto dolarów australijskich. Rewers monety przedstawia tytułowego kangura, nazwę monety, rok wybicia, czystość oraz niewielką literkę P oznaczającą mennicę Perth Mint. Utworzenie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku mennicy Perth Mint wynikało z odkrycia ogromnych złóż złota w Australii Zachodniej. Była ona wówczas odpowiedzialna za rafinację złota oraz bicie monet. Od tego czasu mennica zdobyła ogromne doświadczenie oraz uznanie wśród kolekcjonerów. Do australijskiej mennicy należy również rekord za wykonanie największej oraz najcenniejszej monety wykonanej ze złota. Jej masa wynosiła jedną tonę, średnica około osiemdziesiąt centymetrów, a grubość dwanaście centymetrów. Moneta australijski kangur pakowana jest w pudełeczko chroniące ją przed uszkodzeniami. Ze względu na zmieniający się wizerunek rewersu stanowi jeden z najciekawszych egzemplarzy każdej kolekcji inwestora. Moneta dostępna jest na stronie mennica kropka apart kropka p l.